Symulacja maszynowa ścieżki pięcioosiowej w CIMCO Edit Machine Simulation. Po wykonanych obróbkach w dowolnym programie CAM, np. ZW3D, generujemy kod NC. Eksportujemy elementy, część, uchwyt, przygotówka do plików STL. ZW3D wspiera możliwość eksportu wielu obiektów. Wskazujemy miejsce eksportu. Przechodzimy do CIMCO Edit i uruchamiamy wcześniej wygenerowany kod NC. Wybieramy z biblioteki postprocesor. W bibliotece można znaleźć postprocesory do wielu maszyn. Wybieramy symulator stworzony w poprzedniej części filmu. Przechodzimy do symulacji, aby zobaczyć wybraną maszynę. CIMCO Edit wspiera wiele trybów zarządzania ścieżką. Uruchamiamy ścieżkę. CIMCO pozwala na dokładne odzwierciedlenie rzeczywistej pracy maszyny. W tym celu dodajemy uchwyty, detal oraz przygotówkę. Przestawiamy ścieżkę w miejsce, w którym znajduje się detal, ustawiamy bazę. Robimy to za pomocą wpisywania odpowiednich współrzędnych. CIMCO Edit posiada własną bibliotekę narzędzi oraz własny kreator narzędzi. W programie dostępne są również domyślne biblioteki narzędzi. Na potrzeby tego projektu edytujemy domyślne narzędzie do naszych wartości. Tworzymy frez czołowo-walcowy. Zmieniamy średnicę, długość oraz długość roboczą. Dodajemy numer narzędzia. Dodajemy drugie narzędzie wiertło. Program posiada możliwość tworzenia różnych narzędzi. Mamy również możliwość tworzenia własnych kształtów narzędzi. Edytujemy parametry narzędzia tak, aby zgadzało się z rzeczywistym modelem na maszynie. Nadajemy numer T2. Aktualnie przypisane mamy dwa narzędzia do naszej maszyny. T1 frez oraz T2 wiertło. Sprawdzamy obróbki po wygenerowanym wcześniej G-kodzie.
Suwakiem możemy przyspieszać lub zwalniać prędkość symulacji. Pasek zarządzania symulacją posiada wiele przydatnych funkcji. Na przykład start symulacji od kolejnej zmiany narzędzia, start symulacji od kolejnego ruchu szybkiego. Uruchamiamy porównanie modeli, dzięki któremu możemy sprawdzić pozostałe naddatki lub wjazdy w materiał. Jest to zaawansowane narzędzie, które pozwala na dokładną analizę obrabianego detalu. Symulacja wyświetla również ruchy pięcioosiowe, co jest szczególnie ważne podczas sprawdzania poprawności ścieżki. Dzięki temu możemy przeanalizować ruch głowicy obrotowej. Jeśli chcemy dokonać zmian w kodzie, na przykład dopisać linijkę, możemy to zrobić z prawej strony. Nową linijkę możemy dopisać nawet podczas już trwającej symulacji. Możliwość włączenia sprawdzania kolizji. Program będzie zatrzymywał symulację na każdej kolizji. W tym miejscu kolizja wyniknęła ze zbyt krótkiego narzędzia. Istnieje możliwość wyłączenia geometrii maszyny, aby łatwiej sprawdzić geometrię części po obróbce.
Budowa symulatora pięcioosiowego pozwala na wyświetlanie płynnych ruchów pięcioosiowych, aby jeszcze dokładniej analizować ścieżki oraz wykrywać wcześniej ewentualne kolizje. Program posiada możliwość podejrzenia statystyk ścieżki narzędzia. Możliwość podejrzenia maksymalnych i minimalnych odjazdów w osiach. Możemy dodać prędkości szybkich ruchów oraz wymiany narzędzi dla naszej maszyny, aby jeszcze dokładniej śledzić czasy obróbek. Pozwala to na jeszcze precyzyjniejsze planowanie produkcji i dokonywanie dokładniejszych wycen prac. Program pozwala na przedstawienie w postaci grafu odsunięcia osi w zależności od danej linijki kodu. Mamy również możliwość przedstawienia w ten sam sposób posuwów. Dzięki temu jesteśmy w stanie dokładnie przeanalizować ścieżkę.